Cześć, przyszła do mnie paczuszka z taką małą piłą i pomyślałem, że nagram, <clears throat> do czego ja te piły wykorzystuję, bo to fajna, pomocna rzecz jest. Używałem kolegi piły, ale w końcu kupiłem swoją, a że kupiłem ją za kasę z YouTube'a, więc pokażę, po co tapicerowi taka piłka. Właśnie ją rozpak- rozpakuję. Edek, cicho. Cicho. E, jest to Bosch Professional G K S dwanaście V dwadzieścia sześć, czyli całkowita maksymalna głębokość cięcia to tylko dwadzieścia sześć milimetrów, ale jest to wystarczające do tej rzeczy, których używam, do cięcia płyty meblowej na panelach. Prowadnica w zestawie, body, urządzenie do odsysania, taka, taka rureczka do odsysania, ja tego używać nie będę. Jakieś śrubeczki, jakieś śrubeczki. Ja zawsze to używam z tym. A i te śrubeczki idą do blokady prowadnicy. Pójdę jeszcze po kluczyk, sprawdzę, czy to dobrze jest dokręcone. A jest jeszcze osłonka na pile. Czy to jest dobrze dokręcone, żeby mi paluchów nie ręki nie urwało. Tutaj jest blokada intuicyjna. To było dobre. Piła jest dokręcona.
Wezmę jakąś baterię. A dla... Boscha wziąłem dlatego, że mam baterię do Boscha. Słaba, słaba bateryjka. Na wkrętarce jest dwie kropki. To urządzenie pokazuje jedną kropkę. To już do filmiku wymienię. Wymienię na w pełni naładowaną. Od razu lepiej słychać. A jeszcze jeden test, te, te, teścik. Mam trochę tutaj bardziej pojemną baterię. Tak samo na początku, na pełni naładowanej ta malutka też ładnie kręci. I tak, i po co mi to? Po to, że jak pójdę do, czasem na jakąś robotę i ktoś tam coś źle pomierzy, to trzeba przyciąć panel. Zazwyczaj jest to panel mm, na osiemnastce. Tutaj wziąłem jakiś taki przykładowy, nie wiem co to było, to jakaś była warsztatowa zaślepka. Ja to zaślepiałem i trzeba go przyciąć, bo jest za duży. Więc tak, przypuśćmy, że go trzeba dziabnąć tutaj. Ładnie go, ładnie. No tego, co już jest na robocie, to ładnie. Tego rozbiorę byle jak, żeby szybko pokazać. Do panelów używam krótkich zszywek sześciomilimetrowych, żeby właśnie coś takiego się zdarzy, że trzeba coś przyciąć, rozebrać, poprawić już na miejscu, to żeby można było szybko powyjmować. Nie, nie ma sensu dawać ósemek, dziesiątek. Dobra. Tutaj sobie Nie zdejmuję całej tapicerki, bo to urządzenie ma jedną zaletę. Pracuje wolno i nie pyli nam w warsztacie. Jakbym wziął, kupił dużą piłę, czy wziął zagłębiarkę i do, jakbym wziął dużą piłę, czy nawet wyrzynarkę, to by strasznie napyliło. To sobie pracuje i ten urobek się zbiera gdzieś tutaj. Przypuśćmy, że trzeba dziabnąć na przykład w tym miejscu. Nawet na stół nie robię żadnego podkładu. Nie robię żadnego tutaj podkładu, nic nie podkładam, bo wiem, że to się nie zagłębi więcej niż dwadzieścia sześć milimetrów. Do tego jeszcze dojdzie ta szyna boszowska, więc tutaj też nam zabierze te milimetry. Ja sobie tu zobaczę, czy mam dobrze wykalibrowaną, żeby nie uciąć sobie tej gumy, która jest do wyrzynarki przycięta. I tak, nie utnie mi. Nie utnie mi gumy, bo zostaje milimetr. Na oko to tak do dwóch milimetrów, milimetr dwa przestrzeni między tarczą a gumą. Więc trzeba to wziąć pod uwagę. I po prostu przykładam. Tutaj blokuję to w prowadnicy. Znaczy blokuję. Zakładam na prowadnicę, podnosząc, podnosząc od razu zabezpieczenie ostrza. Jest ucięte i jak widzicie, ten urobek jest wszystko tutaj. Troszeczkę tylko poleciało. Trochę się zebrało w pile. No ale wszystko zostaje na miejscu i to mi się podoba, bo mogę teraz sobie wziąć odkurzacz. Akurat w warsztacie mam duży. Nóż trochę tępy. Nie przygotowałem się do filmu. O, i jest nadmiar ucięty. To tutaj do gąbki jest przyklejone to drewienko.
Więc odkurzamy, żeby to pod tkaniną nie wkurzało. Tutaj też wypadałoby odkurzyć, nie? Ale to tylko dla przykładu. Eee. Wykończyć rogi, już tych rogów nie chce mi się tutaj wykańczać, bo to nie filmik o tapicerowaniu, tylko o tym fajnym urządzonku. No i co przede wszystkim? Przede wszystkim, że jak używamy to z szyną, to mamy idealnie proste cięcie, w miarę bez odprysków. Jak mamy, jak jest ostra piłka i dobra płyta, to jest w miarę bez odprysków, także jeżeli tapicerujesz i masz, pan, jest pan, jesteś tak zwanym <laughs> panelarzem i coś masz przyciąć na szybko, to, to się nie ma co zastanawiać, tylko trzeba kupić. Tutaj na, na filmiku miałem tą, przypominam, płytę centymetrową, ale z dwucentymetrową, z osiemnastką idzie tak samo sprawnie, szybko i fajnie.